Siemanko, dzień doberek wam wszystkim. Dziś w filmie oczywiście porządki i wymiana ściółki u kurczaków w odchowalniku, więc zapraszam do oglądania, kto chętny. Jak widzicie, jeszcze przed nagraniem filmu yy, niedawno skończyłem tutaj to ogarniać. Dużo nie było i bardzo szybko. I gdyby tak było szybko w kurniku, ale za to by jaki kurnik, kurnik u kury by musiał być mały i zarazem jak mało ściółki. Yy, A tutaj wiadomo, mały, nie za duży odchowalnik, dużo ściółki nie potrzeba, więc miałem wcześniej trocinami pościelone, a dzisiaj ścielimy im akurat słomą, bo trocinami małym kurczakom się ścieli, dlatego żeby na przykład nie, nie zaplątywały się swoimi tymi łapkami w słomę, ale już są na tyle duże, że na pewno już się nie zaplątają, więc pościelimy im dziś słomą. Dokładnie tak tutaj nie wyczyściłem, tylko tak z grubsza to co było, ale słoma przykryje, więc nie ma się co martwić. Ważne, żeby miały czysto i sucho i to jest właśnie najważniejsze, żeby miały czysto i sucho, bo wtedy to nie prowadzi do różnych y, chorób, a tak to będzie im lepiej, przyjemniej na suchej, ciepłej powierzchni. Tutaj zajadałem sobie jeszcze paszę, ale też zaraz zaczną, zacznę im podawać zboże. Na przykład owies, pszenica, już pomału je trzeba przyuczać, żeby jadły, a nie tylko tą paszę cały czas od zera do szesnastu tygodni życia kurczaków, bo one już mają więcej niż szesnaście tygodni. One mają już yy, z miesiąc, dwa, tak jakoś. Także idziemy teraz po tą słomę, więc zapraszam.
Więc moi drodzy widzowie, znajdujemy się teraz już przy tej belce słomy. I tutaj zawsze biorę tą słomę do ścielenia kurom w kurniku. I dzisiaj też biorę do kurczaków. Jeszcze jest jej tutaj sporo, ale bierzemy póki jest. Tutaj mam już właśnie uszykowaną taką skrzyneczkę małą i taka skrzyneczka pełna wy-, chyba wystarczy do kurczaków. No jak nie, to jeszcze może najwyżej trochę doniosę. Dlatego ja już teraz popie-, po prostu biorę tą słomę, będę wyrywał rękoma i wkładał tutaj. A teraz zobaczymy się za niedługo. Jak widać, słomę już tutaj mam uszykowaną, pełna skrzyneczka. I teraz nic nie pozostaje, jak tylko zanieść to do kurczaków, do odchowalnika i im ładnie pościelić. Także idziemy. Więc już, moi drodzy, jesteśmy. One się teraz tam boją, jak zawsze zresztą, więc im ścielimy. Ogólnie wywalę to raz, dwa. Będzie szybciej. Uuu, kurczę, za dużo tej słomy. Trudno, niesie się do kur, do kurnika. O. Tak to teraz nie nadrapią mi zbytnio w poidło albo do karmnika tej słomy, bo jak miały trociny, to trociny były mniejsze. I jak drapały, to yy, wszędzie te trociny leciały, czy do poidła, do wody, czy do karmnika z tą paszą. Więc wiecie, jak to jest. O, no trochę za dużo, więc powkładam sobie w tą skrzyneczkę z powrotem.
Ja mówiłem, że będzie albo będzie pasować, albo będzie za mało. To jeszcze podejdę do balotu. A tu proszę. Nawet nie wiedziałem, że aż tyle wyjdzie. Jednak, wiecie, pozory potrafią mylić. Na następny raz będę na przykład wiedział, ile mam przynieść. I zobaczcie, z powrotem pełna skrzyneczka. No nieźle, nieźle. Nie będziemy im jakoś niesamowicie jak dużo tutaj tej słomy tutaj tak ładować. Bez przesady. Co za dużo, to niezdrowo, jak to się mówi. Grunt to, jak już wcześniej mówiłem, żeby miały czysto i sucho. A to, czy będą miały pościelone dużo, czy mało, to wiecie. To już nie od tego zależy. Ważne, żeby miały pościelone. Ale nieraz więcej pościelić, niż mają mieć mm, za mało tej słomy, czy tam jakiejś innej ściółki. A tak mają pościelone. O, już się tutaj zaprzyjaźniają z tą słomą. Dobrze, niech się zaprzyjaźniają. Teraz zupełnie inny widok jest przy tej słomie. No, wodę mają zakwaszoną octem jabłkowym. A my na dzisiaj ten już film kończymy. Już sobie zaczynają drapać, niech drapią, nic na to im nie poradzę. Kury to ptaki, które lubią drapać, więc takich po prostu instynkt, więc ja im tego nie zabronię i nikt im tego nie zabroni, więc tyle mogę powiedzieć. A to już na tyle koniec w dzisiejszym filmie. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to zostawcie oczywiście łapkę w górę. Jeśli filmik Wam się spodobał, subskrypcję kanału z dzwoneczkiem, jeśli chcecie być na bieżąco i żeby nic Was nie ominęło z mojego kanału. I zostawcie również jakiś miły komentarz. Zapraszam Was również na naszą grupę na Facebooku. Link do tej grupy znajdziecie w opisie tego filmu, jak i pod każdym innym. A teraz koniec, day end. Do zobaczyska w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się ciepło. Cześć!